Siemaneczko, jestem Rambek xq dziesięć i dzisiaj wam pokażę moje y, stanowisko. Nie jest aż takie dobre, takie... Tutaj są słuchawki od firmy y, Tracker. Tutaj mamy y, bardzo fajną myszkę, y, którą sobie kupiłem na internecie. Jest to dokładnie y, firm, firmy Wall, Wolf. Model to E G M dwa zero jeden R. Y, D P, D P I, które zawiera, to jest dwa tysiące czterysta. Bardzo fajna. O, jak tu widać. Ma tutaj dwa, ma tutaj dwa dodatkowe przyciski. Tutaj ma double clicka i normalny. To jeszcze w dodatku, czekajcie, włączę komputer, to za, o, jak widzicie, ona mi się tutaj świeci. Tutaj są i te słuchawki będę używał do jakichś gameplayów, a tej, tych słuchawek będę używał do oglądania różnych filmów. A słuchawki to te mniejsze słuchawki, nie mogę wam powiedzieć jakie, bo dostałem również. Jakie to są te, jakie to są, jakie to są modele, bo obie słuchawki dostałem. Tak się wszystko z daleka prezentuje.
Dobra. Jak czegoś nie za zapamiętaliście, jakiegoś modela, możecie się cofnąć i zatrzymać. A, a ja się z wami żegnam. No to elo.